Prezydencie, wygrał pan zdecydowanie z kandydatem PiSu, panem Muszyńskim. Prawdopodobnie będzie pan kandydatem kolejną kadencję. Natomiast sama Platforma Obywatelska zanotowała po raz pierwszy od lat porażkę z PiS-em. W związku z tym moje pytanie, czy jest pan bardziej dzisiaj szczęśliwy, czy niezadowolony?
Zawsze dobry wynik w wyborach jest powodem ogromnej satysfakcji. To są tylko prognozy i poczekajmy na ogłoszenie wyników jutro, przynajmniej tych takich wynikających z policzenia głosów, a przez komisarza pewno w środę, w czwartek. Nie ma dzisiaj potrzeby, żeby komentować, kto wygrał i kto będzie rządził, ponieważ arytmetyka ma to do siebie, że się musi zgadzać i wskazywać na większość. Większość w sejmiku, większość również i w Radzie Miasta.
Panie prezydencie,
Jestem w stanie współpracować z każdym, ale też oczekuję, że wyborcy rozstrzygnęli to w taki sposób, żeby tę większość udało się zbudować.
właśnie. Rozumiem. Dziękuję bardzo. Dla lublin.com.pl mówił prezydent Krzysztof Żuk.
Krzysztof Żuk.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.